Trzy. Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Backroomsy z Tłuścioszkiem, moim kolegą.
Witam, witam.
Dobra, gramy. Chodź, chodź. Ogólnie, e, ogólnie widzowie, to ja testowałem. Chodź tu. Ej, nie, jestem z jakimś menelem.
Nie, ej, wyjdź.
Wyszłem.
Wyjdź.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Tu jesteś, siema.
Ej, o, chyba.
Czekaj, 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 muszę skończyć, czekaj. Aha, on się zreset charakterował. Dobra, teraz chodź, szybko, szybko, szybko.
Ej, teraz...
Dobra, jesteśmy.
Dobra.
E, ja tutaj weszłem, pograłem sobie chwilkę, widzowie, żeby zobaczyć, czy ta gra jest w ogóle warta.
Sigma, Sigma.
E, jakby na, nagrania.
No fajnie.
No i ogólnie je, jest co, jest co.
Pomocy, pomocy. Zbudzili mnie.
Myślę, że kilka odcinków sobie z tego nawet zrobimy.
No jak się spodoba oczywiście.
No jak się spodoba, no tak, piszę w komentarzach. No, to, to, piszę w komentarzach, czy wam się podoba taki content właśnie horrorowy.
Jak się nam i wam wszystkim. Bajo, bajo. O, jest.
Bajo jajo.
Back Endless Reality.
Zobaczymy, ile nas będzie wczytywać.
No to też wiesz, jak się gra nazywa.
Zobaczymy, ile nas będzie wczytywać. Ej, serio, ile? Co ci się pokazuje?
Nie wiem. Name Game Pub Games Make Endless Reality.
Mhm. Jeszcze ten?
No co jest?
Jeszcze ten obrazek jakby z Robloxa?
No. <laughs>
Aha, no to później ci się będzie wyświetlało loading jeszcze na dole takie. Ale to już szybko. Psst. Nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, kolego. Siemano widzowie, jestem już po cięciu, tu ścieżka wczytał. Ej! Co ja zrobiłem?
Ej, co?
Co ja zrobiłem?
Ale to dziwnie wygląda, że...
Ej, ej, pod którym?
Dobra.
Ej, ej, pod kontrolą może kucać. Aha. Fajnie. Ej, i, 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 i pod...
Ja tu jestem zagłębiony w centrum fabuły, ja nie wiem, co to jest w ogóle te backroomsy.
I pod... Ej, gdzie ja weszłem?
Ja wychodzę jakiś procencie.
Ej, jest, ej, ej, jestem w komputerku. Ej, mogę, ej, mogę w... Ten!
Wejdź sobie.
Mogę... Czekaj, nie, bo ja muszę zacząć level tu. Mogę wybrać level. The Hotel Boiler, Pipe Dreams, The Bumper Crop. Chcesz być w jasnym miejscu czy ciemnym miejscu?
No, jasne.
Dobra, no tu mamy Bumper Crop.
Co to jest?
Nie wiem, ale, ale jak przytrzymasz, ale jak przytrzymasz se Q, to masz e, zadania, które musimy zrobić.
Wchodzę do William. Ale fajna.
I wtedy, przynie, i wtedy przyniesie nas na drugi poziom.
Wymia... Wymiana... Wy... Wymiana z Mek... Komp.
A, i pod F masz latarkę, nie?
Tam. Komp. O, dzięki.
Ej, tu jasno miało być.
Co to jest? Nie jest przecież jasno. Uprawa zderzaków? Jakich zderzaków?
O, jest jasno. A mi się nie za...
To jest.
Nie za... Jezus Maria!
Co to jest? Co my tu mamy robić? Ja cię chyba zrobili.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
A nie! A ty, ty, ty goni.
Ja się zesrałem! Ja...
O, yy, co tu się stało? O co tu chodzi?
Nie wiem, jakiś menel przybiegł i mnie zabił. Jak ja się zesrałem, jak on z tych krzaków wybiegł.
A my nie powinniśmy robić levelu od pierwszego do, do, do po kolei?
No, ale tu wybierasz poziomy. Znaczy ja mogę... O, mamy ten level. No teraz ty tu coś wy wybierz.
To jest pierwszy.
Teraz ty coś tu wybierz.
Uzyskaj nowe zadania, uzyskaj wyniki, wyjście.
Wybierz jakiś poziom. Jak możesz w ogóle.
Nie mogę.
No to wyjdź mi z tego, jak chcę tego. Nef assignment, nie. Get results. Tam jest. Aha, no to nie, musimy iść. Jak ja się przestraszyłem, jak on wybiegł, nie?
O, ale ja nie mam pieniędzy. Pieniędzy.
Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Chłopie.
Chodź.
Ej!
Chodź.
No.
O. Czemu się nie chcą zamknąć? Weź to kliknij E. Kliknij tu E.
Ej, no klikam.
A może my czegoś nie zrobiliśmy? Aha, teraz jest get new.
To może nowy achievement weź.
E, nie, nie chcę tego Bumper Crop. Będziemy w oknach. The Windows się nazywa. Będziemy w oknach.
O nie.
O backroomsach prawie nic nie wiem, w sensie nie znam się na levelach, nie?
Złap istotę prowadząc ją do pułapki. Na jaką istotę? Wiesz, jak ona wygląda? Siema.
Nie, no ja nie wiem nic, chłopie. Na, na tym poziomie akurat nie byłem.
Ale kamera, chłopie, to my. To my tam, tam jesteśmy. To wygląda trochę jak w Doorsach.
Fajny poziom, nie? Podoba mi się mega. Level sto osiemdziesiąt ósmy.
To jest osiemdziesiąt osiem? Co jest? Gdzie idziemy?
Idziemy tu. Weź próbuj otwierać te drzwi. I się patrz trochę do tyłu, czy nic nie idzie, nie?
To ja będę patrzę do tyłu.
Wenty. Możemy iść wentami.
To idziemy dalej.
Mam level drugi. Dobra, a wentami.
Ja mam pierwszy. Ej, latarka. O.
F.
Przecież ta latarka mi ledwo co daje.
Do góry.
A tu nic nie ma.
Ale u góry. A dobra, nie da się tam iść, chodź.
To po prostu pewnie do takiego ukrycia się czy coś.
Pewnie ta. I w ogóle w windzie ni nic nas...
Shift, to biegniesz.
W windzie nic nas nie może złapać jak coś. Pewnie w wentach też. Weź je lepiej rozwalaj.
Ja, ja bym otwierał, ja, ja bym otwierał.
Bo jak dwoje umrzemy, to Queens, nie? I tu nic nie ma.
Wiem.
Ty idziemy.
Fajnie.
A tu coś jest? Nie, u góry też jest ciemnica. Idziemy stąd. Dobra, teraz gdzie tu było? Prosto idziemy czy w prawo? Bo się dało. Prosto chyba.
I co? Gdzie my jesteśmy? Nie słychać cię.
Ja muszę to zobaczyć.
O.
No ja nic nie mówię.
No tu nic nie ma.
Muszę... Aha, to, to, to jest tylko tutaj.
No tu nic nie ma. O Boże. No to idziemy tam, w prawo. Tu tylko mu musi coś być dosłownie.
No musi.
Albo te drzwi się da jako...
Oho.
Chodź prosto. Albo te drzwi się da jakoś otwierać. No głupi jesteś. Dobra, tu nic nie ma, chodź.
Nie wiem, myślę, żeby było pod E.
Nie ma nic, chodź, chodź. Musimy tu iść, tu coś musi być. Co jak tu będzie jakiś entity?
O Jezus Maria.
Kolejny pokój. Ej, na zdjęciu to inaczej wyglądało, bo taka duża przestrzeń była.
No może jeszcze nie znajdziemy.
Może ja. Drzwi są otwarte, czy nie?
Eee... No.
O cholera, idź tam pierwszy. Ty mi przebiegłeś przed kamerą, ja myślałam, że coś... Ja, ty głupi jesteś.
Czyli kamera mnie nie widziała?
Co ma? To jest kamera?
Jak przed kamerą, co? Jaka kamera? To już przed kamerą uciekłem.
Tu mówisz... Dobra, nie wiem.
O co, nie wiem, o co ci chodzi.
Nie ma nic. Nie wiem, no.
Ja się rozglądam do tyłu jeszcze, nie?
Niby ale... Ten tył, ja, ja, jak się...
Tutaj jest kolejne.
Jezus!
Co my mamy zrobić?
Szybko, szybko, szybko! Do wentów szybko! Musimy szybko do wentów pójść! Jezus Maria, co to za gówno było?
Jest który to jest oczywiście?
Ej! Ej, do, dobra, ej, ej, ej! Koniec, nie, nie leci, nie leci, nie leci.
Ale on może tam stoi dalej.
No. Nie wiem, idziemy?
Musimy tam i tak...
Nie wiem. No ale my tam musimy iść.
No musimy i tak tam. No musimy tam iść.
Weź, trap an entity by leaning into...
Chodź.
Musimy go do, w pułapkę. Ale gdzie jest pułapka? A może w ty, może do tego pokoju to jest pułapka?
Jak my mamy go do pokoju złapać?
<laughs> No nie wiem, no.
Czy drzwi nie zamkniemy?
Się mnie pytasz. Weź tam idź.
A może mamy na kucaka iść?
Dobra, ej, kiedy ja grałem, były mniej straszne potwory. Nie było la latającego ducha.
A jakiego ducha latającego, co?
Ej! Czekaj, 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 czekaj. On, on jest, on jest taki powolny.
Idzie, idzie. Nie, oddycha. On idzie przecież. Nie, on stoi.
Ale on jest... Nie, on idzie, ale on jest mega powolny, stary. Patrz, nie musimy...
A nie, może się skradnie, za chwilę on do nas przyjdzie.
Tu cię mam, tu cię mam, techno, amfa, amfa, techno. Tu cię mam, tu cię mam, techno, On jest szybszy od nas.
Dobra, dobra. Tu cię mam, Nie, nie.
tu cię mam, techno, amfa, amfa, techno. Tu cię Do góry, wenty, wenty, wenty.
Szybko
Szybko. Nie wiem, gdzie były wenty, tu chyba. Szybko. Tu. Ochu.
Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. Weszłem do wenty, weszłem wenty, wenty, weszłem wenty.
Skrada się. Ja jestem w windzie, ja jestem w windzie. Gdzie ty jesteś?
I on jest u mnie, on jest u mnie, on je, ja jestem w wencie, on mi podszedł do wenta, więc na pewno mnie.
Ej, to ja, o ja wiem, bo on przyszedł obok mnie.
Weźmy do wenta.
Nie! Jezus Maria, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
On bije, on bije.
Jak ja się zesrałem.
Ja mam pół, ja, ja mam ponad pół H P, mniej niż pół H P.
Widać się po cięciu. Boże, ja, ja mówię, że jak ja...
Dobra, dobra, ale...
Jest, jesteśmy po cięciu. E, no, ogólnie tam nam się skończył czas w windzie.
No.
Tu jest taki licznik i on się skończył i nas po prostu wywaliło z tego poziomu. Dwa.
Jest taka lekka kupa, można by rzec.
No. No i teraz co? Wybieraj. E, Run for your life, czyli uciekaj na, na swoje życie. E, Cove System, nie wiem, czarno tu jest i Flooded Metro.
Pierwsze.
Run for your life.
Yes.
A to jest... A no dobra, zestramy się jak debile, no ale jak chcesz, nie? To ja tam nie mam.
Fajnie będzie.
Fajnie będzie. Ja bym, ja bym wolał... <coughs> Ja bym wolał ten metro. No przypomina Pulurumsy. Pulurumsy były fajne. Ogólnie na, na razie żadnego poziomu nie ma, nie?
Otóż to.
Co? No i musimy biegać, nie?
Super.
Biec musimy.
Aha.
Bo oni będą za nami biec.
A kto?
No potwory takie. Przynajmniej tak, przynajmniej tak były w poziomie Backroomsy.
Nie.
O, goni! O, ja pier...
Ja nie wiem, gdzie. Ej, pomoc, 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 gdzie? Ej, to wygląda trochę jak Seek z y, tego Doorsów.
No. No tam on idzie za nami.
Musimy uciekać.
Drugi Jezus Maria trochę wyszedł z tego zakrętu. Ciekawe, czy przejdziemy ten poziom.
Obstawiam, że nie, ale jest okej.
Też obstałem, bo on jest od nas szybszy, nie? Jakby. Chcę tak przypomnieć. Nie wiem, gdzie biegnąć. Tu gdzieś przebiegłem. Latarkę mam przecież, zapomniałem. Ej, on nas prawie dogoni. Tu jest! Drzwi, drzwi, drzwi! Prze... Ominął nas. O cholera. Ej.
Bo oni mnie gonią.
Ej, zostałem w tych drzwiach.
Może
Zostałem w drzwiach.
utracony puls, zginąłem.
On pobiegł. On pobiegł. Czy ja oszukałem grę?
No, jakby ja, wy, ja wybiegłem z tych drzwi w innym wejściu i jakby on mnie złapał.
Ej! Oszukałem system.
Ja sam w ogóle nie wiem, co tam się stało.
Oszukałem grę.
Aha.
Bo ja za nim biegnę. Albo, albo, albo to jest jedno wielkie kółko, on zaraz zawróci za mną.
No i tak sobie teraz się żegnam.
Nie wiem, nie wiem, w którą stronę mam iść. Tu chyba. A może trzeba było się schować w tych drzwiach?
No pewnie trzeba było, nie? Żeby ci nie zapali. Ja cały czas na shifcie leciałem i tak mnie zabili.
No ja też ciągle na shifcie lecę, nie?
No i mnie zabili.
Nie wiem, ty mnie, ty mnie, ty mnie, ty mnie...
Ale lecisz, Crazy Frogu.
Ty mnie spektatujesz?
No.
A.
Myślałem, że to będzie coś lepszego niż po prostu biegnięcie nic innego.
Czasz, czaszkę mam.
Jaką czaszkę.
Czaszkę mam. Z automatu dostałem.
To butelka.
A nie, czasz. A nie, butelka, no ale... Jakby ikona tego itema to jest czaszka.
Aha, może jak to wypijesz, to zginiesz. Ej, to jest, ej, to coś, jakieś ręce wystają. Widzisz to?
Widzę. Pewnie jak, ty pewnie jak mnie dziabnie, to będzie sraka.
Fajne, nie?
Nie? Dobra?
Ej, jakby wyglądało jak ręce z Sika. Co jest? Czemu ja wszystko skojarzam do ręki, ręki z Sika?
Bo tak trochę podobne. Ty nie, no przeszedłem poziom, nie? Zbugowałem grę i przeszedłem poziom.
Aha.
Jezu, jedź mi stąd już, bo... Mam jakąś butel...
Ej, ej, jestem, odrobiłem się chyba.
Mam czerwoną butelkę. Czy chcesz ją może wypić?
Chcę.
Ale nie mogę jej wypić. Nie wiem czemu.
Aha.
Klikam wszystko, nie mogę jej wypić. No. Ale chamskie.
Co, my coś za to dostaliśmy, my to przeszliśmy, czy co?
No nie. Dostajesz level i to są...
Napraw strefę bez klipów dziesięć na trzy.
są i to są...
Skończyliśmy zadanie.
No. Fix no clip zones. Level up.
I drugi.
Dobra, wybieramy kolejny poziom. Eee, nie wiem, tak szczerze. Eee, parking, jakiś hotel chyba i jakiś magazyn.
Hotel.
Hotel. W sensie nie wiem, czy to jest hotel, ale w dupie to mam. Survival Difficulty Class dwa.
Dobra, wbijaj, wbijaj do windy.
Wbijaj do windy. Jedziemy.
O Jezus Marian.
Jedziemy. Jedziemy. Jedziemy sobie. Jedziemy na zabicie, bo nas zaciukają potwory. Nie klikaj tej latarki. Level zero dwa.
To wygląda jak Backrooms.
Są wenty. To mi się podoba.
Sprawdzam.
To mi się podoba. Jest, tu nic nie ma. To jest pokój zabezpieczeń.
Musimy pamiętać, że koło windy tutaj nie będziemy pamiętali, bo tam jakiś chłop wszedł, tam jakiś chłop wszedł.
<laughs> Jakiś medal. On jest w ogóle w prawie wszystkich, nie?
Poszedł se, poszedł se. Chodź, poszedł.
Roomach. W sensie...
A to są kolejne wenty.
Co my w ogóle musimy zrobić? Find C cztery? Aha, musimy znaleźć bomby i wysadzić ich.
Znajdź C cztery znalazłem jednostkę.
I wysadzić. C cztery musimy znaleźć, czaisz? Dawaj, wchodź tu.
To jesteśmy chyba w sensie.
Tu też jest pokój ubezpieczeń. Pokój ubezpieczeń. w w w kropka otomoto dom, na który cię nie stać kropka p l.
Oto, moto, oto.
Gdzie on jest?
Otwieraj od razu, od razu wenty otwieraj.
w w w kropka otodom, na który cię nie stać kropka p l. Jestem. Pęty, nic nie ma, jak zawsze.
Po co my w ogóle sprawdzamy?
Ej, tego pokoju nie był. Ej, był ten sam pokój. Ej, to są serio backroomsy, to są, same, są takie same pokoje.
A co mam, że chodzę, wyciągam tam już went?
Gdzie?
Tam, chodź. Tu, tu.
Where, where are you? Gdzie ty jesteś? A tu.
Tu.
I co? I dawaj na niego.
Tu szedł, tam szedł, widziałem go.
Rush B. Mam C cztery, możemy go wysadzić.
Postaw to, postaw to.
A nie mogę.
Skąd masz te czwórki? Otwieraj, otwieraj.
My chyba...
Otwieraj!
Ta bomba się chyba au automatycznie do niego jakby przykleić coś. Jakby zabrałem item jakby.
To są cukierki nie doklejki, tylko że ciała. Cukierki, ciało klejki.
A! Ej, trzeba po prostu znaleźć C cztery. Jest jeden na dwa już. Wy... A!
To.
Pobił mnie ktoś.
To! Widziałeś go? Widziałeś go?
Pobił. Znasz? Nie ma. No pobił mnie, coś mnie uderzyło. Jezus Maria, idzie tu, idzie, idzie tu, idzie tu.
On jest to patrz. Ej, cię... Co jest? Co jest? O. Boję się. Ej, Jezu, ja co to było za dźwięk, ja mówię, że się nagrał.
Ja dźwięków nie mam. Idzie tu.
Ja w jakimś przestraszyłem.
Może włączę dźwięki?
Ja nie byłam tam. Poszedł se?
Poszedł. Ja wyłączam, bo ja coś tam dodam w montażu.
Kupę mi się chce.
<laughs> Trudno jakby. Srać mi się chce, gram w horror. Trzeba znaleźć jeszcze, je, trzeba znaleźć jeszcze jedno C cztery. Ja nie wiem, gdzie on poszedł jakby.
Nie rozdzielajmy naszą co mnie.
Tu się można za tym schować, czy co? Czemu to mi połowę H P uwaliło? Tablica mi, tablica mi uwa uwaliła pół H P, no.
Bo biegłeś w to.
Teraz jestem na dwa hity, nie?
Zabijam cię prawie. Tu.
Gdzie?
Ja się boję, żeby mnie nie zgubili, ja nie wiem.
A tu już byliśmy. Idziemy tu.
Ja nie wiem, gdzie są wenty, gdzie co jest w ogóle.
A to nic nie masz.
Później my się... Mu- My się musimy później wrócić do windy, nie?
Ej, bez kitu, a my nie wiemy gdzie.
Pa pamiętasz, gdzie jest winda? A ty tak się cofnąłeś, myślałem, że tu jestem. Ej, on zniknął, czy co? Albo idzie za nami jakby.
Ej, co jest? Jakby oni wzięli... Co jest?
Spadło coś.
Czerwone światło tam mam. Ej, H P mi spadło.
Co? Ja, ja, ja nic nie mam czerwonego. Spadła kafelka jakby z tych...
Miałem wszystko, miałem przez chwilę wszystko czerwone i...
Tu spadła...
Ej, jest, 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 jest!
Ale tu spadła...
Nie, ej, ja się za chwilę zesram.
<laughs> Ale... A ty miałeś czerwone światło?
Przemyślij na prawdziwo. Tak, wszystko miałem czerwone.
Aha, no to u mnie tylko kafelka spadła. Zgaś latarkę. Zgaś ją. Aha, tu i tak jest światło. Dobra, ale on chyba nie jest szybszy od nas. On jest chyba w naszym tempie.
Tak mam nadzieję.
Dobra, w razie co, to wiemy gdzieś... I tu, no, no tak, tu przecież wentów nie ma.
A za chwilę się teraz skończę, obstawiam.
Chodź tu, chodź tu. Co jest?
Ej, nie, ja obstawiam, bo tutaj będziemy...
Wenty, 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 wenty.
Ej, bo to byliśmy.
Ej, my...
Bo to byliśmy. Czas się kończy.
Co? Jak my...
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem. Tam, tam już byliśmy.
Ale to tego tu nie było.
Tu, tu już byliśmy. Tu już byliśmy.
Ale tego tu nie było.
No. Chodź.
Ej, czemu to mi P H P zdjęło?
Kolejna. Ej! Czemu mi... Aha, bo kafelka...
Mi się wydaje, że...
Bo kafelka ci na ryj spadła i ci się zrobiło czerwono, bo H P ci, o, ci oberwało. Ja myślałam, że coś się ci pojawia. Że masz, wiesz, czerwone i...
No, mówię, H P mi spadło, czemu?
Ej, ej, tamten pokój... Ej, ten pokój też tu był. To są prawdziwe backroomsy, nie? Tu nie wiadomo, gdzie jesteś. Ej, tu było! Ej, tu są przecież te wenty i był taki sam pokój.
Co tu się dzieje?
Nie, ale wenty nie są otwarte. Skopiowany pokój tu jest.
Ej, tutaj są otwarte. Tutaj są otwarte.
Jak? Aha, koniec czasu. Ej!
Ej, ej, to jest, to jest.
<laughs> Koniec czasu.
Nie, bo się przestraszyłem.
Koniec czasu. Ej, no ale to był... Nie był jakiś trudny poziom, mogliśmy go zrobić. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Będziemy nagrywać z tego więcej odcinków, bo fajna gierka ogólnie.
No.
E, napiszę, napiszę też, czy wam się podoba.
No, no, fajna, fajna.
Dobra, my tutaj kończymy i elo. Puu!
Ale...
Tu cię mam, tu cię mam, techno, techno, tu cię mam, tu cię mam, techno, Techno, feta, feta, feta. Feta jak tandeta. Feta, feta, feta. Feta jak tandeta. Tu cię mam.